Witajcie w kolejnym odcinku WOTU od środka. Do dzisiejszego odcinka, zgodnie z obietnicą, zaprosiłam naszą terapeutkę Martynę Szewczuk, która prowadzi grupę intensywną. I myślę, że przejdziemy już od razu do konkretów, do rozmowy. Także witaj, Martyna, w tym naszym odcinku, w naszym programie.
Witam. Jest mi bardzo miło.
Cieszę się, że mogę Ciebie gościć.
Jest również miło.
Martyna, mam kilka pytań. Myślę, że te pytania też sobie zadają pacjenci naszego ośrodka. Te pytania myślę, że będą dosyć takie proste, tak? Tak, żeby nasi pacjenci mieli rozeznanie, czym jest grupa intensywna, co się na tej grupie dzieje. Ale może zadam Ci pierwsze pytanie. Nawiążę do poprzedniego odcinka, bo w poprzednim odcinku rozmawialiśmy o grupie intensywnej, o grupie motywacyjnej. I powiedz, Martyna, czym się różni właśnie grupa motywacyjna od grupy intensywnej?
Poprzedni odcinek bardzo dużo jakby opowiedział o grupie motywacyjnej. Terapeuta Marcin tutaj bardzo przybliżył specyfikę tej grupy.
Mhm.
Grupa intensywna jakby już od takich spraw jakby organizacyjnych różni się od motywacyjnej. Po pierwsze tym, że trwa dużo dłużej.
Mhm.
W grupie motywacyjnej było 8 spotkań, natomiast w grupie intensywnej jest ich 23.
Mhm.
I kiedy grupa jest 2 razy w tygodniu, no to wtedy mówimy o takich spotkaniach, które się odbywają przez 3 miesiące.
Mhm.
Natomiast jak zajęcia odbywają się raz w tygodniu, no to wtedy ten czas jest taki wydłużony. Jeśli chodzi też o takie różnice, no to na pewno tematyka jakby poruszana na zajęciach. Na grupie intensywnej zajmujemy się stricte tematyką związaną z uzależnieniem.
Mhm.
Czyli pacjenci mają okazję poznać, na czym to uzależnienie polega, jakoś też odnieść tą wiedzę do siebie, czyli też zajmujemy się taką autodiagnozą, takim też zrozumieniem, na czym polega specyfika funkcjonowania osób uzależnionych, tak?
Mhm. Mhm.
Że jakby czym takim charakteryzuje się to funkcjonowanie, tak?
Tak, tak, tak. Mhm.
Dlatego te 23 spotkania, no bo to jakby jest taki bardzo obszerny temat i tak sama się teraz zakręciłam, o czym mówić, bo tego jest tak naprawdę dużo.
Tak. Aha. No to poczekaj, to może ja Ci zadam pytanie, bo właśnie poruszyłaś bardzo ciekawy wątek odnośnie tego, że jakby tematyka dotyczy stricte uzależnienia, tak? Że jakby tutaj już pacjenci sobie zdefiniowali to, że są jakby, że widzą u siebie ten problem uzależnienia.
I po zakończeniu tej grupy motywacyjnej kontynuują intensywną i tam jakby już nie idą z takimi wątpliwościami, tak jak jest to w przypadku na przykład grupy motywacyjnej, tylko jakby już się zajmują tym problemem dogłębnie. Można tak to powiedzieć?
<clears throat> Można tak powiedzieć, natomiast często jest tak, że te wątpliwości są i one jeszcze zostają przez długi czas.
Mhm. Tak.
I też te wątpliwości właśnie jakby próbujemy rozwiewać poprzez tą wiedzę, którą przekazujemy na tych zajęciach, ale też pacjenci jakby dzielą się swoimi doświadczeniami.
Tak.
I to jest też coś, co jakby pozwala na takie rozwianie wątpliwości, czy odpowiedzenie na różne pytania, które gdzieś tam się pojawiają na przestrzeni pracy nad sobą i takiego tak naprawdę odkrywania swojego funkcjonowania, nie?
Mhm.
Że to jest taki czas na takie zaglądnięcie w siebie.
Tak. Tak.
Co takiego się działo w moim życiu, że jestem w takim miejscu, w jakim jestem w tym momencie.
Aha, okej. Czyli jakby z takiej jakby diagnozy pacjent już bardziej przychodzi do takiej pracy własnej. Pracuje nad swoją jakby postawą, swoimi reakcjami, uczy się nowych jakby zachowań, tak? Jakby jest przewidziana właśnie ta część psychoedukacyjna i psychoterapeutyczna.
Tak.
Tak. I powiedz mi, Martyna, właśnie co się jakby tak od środka dzieje w tej grupie? Czy pacjenci wykonują jakieś zadania? Na czym właśnie polega ich ta praca własna?
To jest też pytanie rzeka, myślę sobie, bo można mówić wiele o tym, jak wyglądają zajęcia, ale no one mają taką właśnie pewną specyfikę swoją. Pacjenci oczywiście mają zadania, które jakby polegają na takim odnoszeniu się do własnych doświadczeń w obrębie jakiegoś konkretnego tematu, który jest omawiany na zajęciach.
Mhm.
Potem dzielą się tym na zajęciach, czyli jakby czytają to zadanie przygotowane tak wcześniej w domu, także mają na to czas, żeby jakoś sobie to zanalizować i też jakby przygotować to zadanie z taką dozą otwartości, na jaką są gotowi w tym momencie.
Tak. Mhm.
Także jakby nie ma takiego przymusu, że coś konkretnie trzeba tam powiedzieć, czy napisać, czy zaglądać jakoś tak bardzo do jakichś intymnych swoich takich części, tylko że każdy pracuje na miarę jakby swojej gotowości w tym momencie, tak?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Więc takie zadania są, one się pojawiają, są też takie cykliczne zadania, taki dzienniczek głodu i samoobserwacji.
Tak.
To jest taka też praca, która pozwala pacjentom bardziej siebie poznać, swoje funkcjonowanie i jakby swoje reagowanie w różnych sytuacjach.
Mhm.
I grupa intensywna kończy się takim zadaniem jakby podsumowującym, kiedy pacjenci przygotowują taką pracę dotyczącą jakby historii swojego uzaleznienia.
Tak. Mhm.
I to jakby na przestrzeni całego tego przedsięwzięcia grupy intensywnej, poprzez tą analizę wpływu picia czy innych, jakby brania innych substancji bądź zachowań o charakterze nałogowym, Mają już tą analizę zrobioną i wtedy właśnie przygotowują tą pracę taką podsumowującą, określającą jakby ich drogę w tym uzależnieniu, jak to wyglądało.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, dobrze, Martyna. A powiedz mi, zanim właśnie jeszcze wrócimy do tego, jak kończy się ta grupa, bo tutaj już wspomniałaś, że pacjenci przygotowują jakby swój taki tak, rysopis, tak, czy taką historię uzależnienia, to jeszcze może wrócimy do tych tematów, które są poruszane.
No bo zadanie. Historia uzależnienia, można to tak nazwać.
Na przykład, jaki mogłabyś przytoczyć temat, który może jakoś Ciebie tak dotyka, albo widzisz, że jednak jakby to pacjentów tak dotyka i jakby jest taki ten temat może lubiany bądź nielubiany. Także jakbyś mogła nam tutaj właśnie jakiś temat przytoczyć.
Okej. Tak sobie myślę, jakby z mojego takiego doświadczenia na grupie intensywnej, na pewno takim tematem, który jest otwierający, ale jednak trudny, jest temat związany z rodziną.
Tak.
Z funkcjonowaniem rodziny, z problemem, tak, gdzie jakiś członek rodziny jest uzależniony, tak? I to jest takie zawsze zajęcia są poruszające, wzruszające, takie pełne emocji, no bo to jednak jest temat dla każdego taki bardzo osobisty, tak?
Mhm. Tak.
Więc to takie jest, jakby porusza to pacjentów zazwyczaj.
Mhm.
Też taką tematyką ciekawą dla pacjentów jest tematyka związana z funkcjonowaniem psychologicznych mechanizmów uzależnienia.
Mhm.
To jest coś, co odpowiada na wiele pytań, jakoś pozwala bardziej zrozumieć funkcjonowanie właśnie osób uzależnionych, jakby im samym to pozwala zrozumieć, że czemu tak jest, że często jakby moje otoczenie wie, widzi, mówi mi o tym, że jest problem, a ktoś, kto jest uzależniony, tego nie widzi, tak? Czemu to tak jest?
Tak.
No i jakby ta tematyka związana właśnie z tymi psychologicznymi mechanizmami uzależnienia, no dla pacjentów jest taka bardzo ciekawa, chętnie jakby słuchają, uczestniczą, dzielą się właśnie swoimi przemyśleniami na ten temat i rzeczywiście na te zajęcia zazwyczaj poświęcamy trochę więcej czasu.
Mhm. Mhm. Czyli jakby widzisz, że jest taka potrzeba i jakby też pacjenci potrzebują właśnie bliżej się przyjrzeć tym swoim schematom. Tak. Dobrze. A powiedz mi, Martyna, bo mnie bardzo interesuje właśnie kwestia jakby takiej poufności, bo jednak jakby pacjenci sobie opowiadają różne rzeczy i no właśnie jak to jest z tą poufnością? Czy jakby no, raczej taka grupa mi się kojarzy, że stwarza takie warunki bezpieczeństwa, poczucia bezpieczeństwa, tak żeby jakby każdy się mógł poczuć na tyle bezpiecznie, żeby o tych swoich różnych sprawach powiedzieć. Właśnie możesz coś więcej na ten temat powiedzieć?
Każda grupa na początku tworzy swoje zasady.
Mhm.
Kiedy mamy do czynienia nawet z grupą otwartą, czyli taką, do której pacjenci dołączają, to są zapoznawani z tymi zasadami, tak? I jakby one jakby towarzyszą całej tej pracy, czyli tym 23 spotkaniom.
Tak.
Taką podstawową zasadą, która obowiązuje w psychoterapii, jest zasada tak zwanej tajemnicy grupowej, albo innymi słowami zasadą czterech ścian, ona też się jakby można tak ją też określić.
Mhm.
I ta zasada jakby dotyczy właśnie tej poufności, o której mówisz, tak? Jakby to jest podstawa, tak, żeby pacjent poczuł się bezpiecznie, żeby mógł się otwierać i pracować nad sobą, no to potrzebuje mieć takie przekonanie, że nikt nie będzie tych informacji wynosił poza tą grupę.
Tak.
I właśnie tego dotyczy ta zasada, tak, że to, co tutaj między nami jest, tak, to, co osobistego wnoszą pacjenci, no to to zostaje jakoś między nami, tak, czyli w tej grupie.
Tak. Dobrze. Martyna, powiedziałaś wiele, wiele cennych informacji. Ja myślę, że pacjenci na tym skorzystają, ale na pewno miałabyś jeszcze więcej do przekazania.
To prawda.
No jakby jesteśmy ograniczeni czasem niestety, bo mogłybyśmy rozmawiać tutaj długo, długo i jeszcze raz długo, bo sama jestem zainteresowana tym tematem, dlatego właśnie też Ciebie zaprosiłam. Natomiast no, jakby no będziemy już zmierzały do brzegu, tak, jeśli pozwolisz.
Oczywiście, nie mam nic przeciwko temu.
Więc powiedz jeszcze jakby na koniec, bo właśnie zaczęłaś ten temat, że pacjenci przygotowują taką pracę pisemną. I jakbyś mogła coś tutaj właśnie jakby wspomnieć, jakby właśnie jak ta grupa się kończy, jakby co dalej jest z pacjentem? On przygotowuje tą pracę pisemną, tak?
Okej, to może tak. Ta praca pisemna jest taką pracą, która ma też taki cel, żeby pacjent rzeczywiście jakoś zebrał tą swoją historię jakby w kontekście rozwoju uzaleznienia, żeby to rozumiał, jakoś widział też te mechanizmy, objawy uzaleznienia i ten wpływ uzaleznienia na poszczególne sfery swojego życia.
Mhm.
I ta praca też pozwala zobaczyć to wszystko z innej perspektywy, z perspektywy pozostałych pacjentów.
Aha.
Kiedy pacjent tą pracę czyta na zajęciach, dostaje informacje zwrotne od całej grupy i na końcu od terapeuty. I to ma za zadanie takie właśnie podsumowanie i rzucenie takiego nowego światła na to, co wszyscy usłyszeliśmy. To są zazwyczaj też bardzo takie poruszające zajęcia, pojawia się dużo emocji, różnych emocji.
Mhm.
I pacjenci mówią zazwyczaj, to tak też duży, duży stres to budzi, to przygotowanie, właśnie to przeczytanie tej pracy, wysłuchanie tych informacji.
Mhm.
Natomiast potem pojawia się coś w rodzaju takiego katarzis, takiego oczyszczenia, takiej ulgi.
Aha.
I potem my mamy taką zasadę tutaj w WOTU, żeby jakby nie zostawiać pacjenta w takich silnych emocjach, I mamy wtedy jeszcze jedno zajęcie. W sensie pacjent przychodzi na jeszcze jedne zajęcia właśnie po to, żeby jeszcze jakby osiąść, ochłonąć też, tak, ale też się pożegnać z grupą, tak, żeby jakoś podomykać te rzeczy, które gdzieś tam jeszcze są, czy się właśnie pojawiły w związku z tą pracą końcową, bo to też jest taki trudny moment, jednak 23 spotkania, czy 20 parę spotkań, bo wydaje mi się, że to jest chyba 24, jakoś już teraz mi to umyka, to pacjenci się wiążą ze sobą, w sensie emocjonalnie, tak, bo to jest kawał pracy, takiego też, no właśnie, mówienia o rzeczach trudnych, to zbliża, więc też poświęcamy więcej czasu tak właśnie temu momentowi rozstawania.
Żeby tak ochłonął. Mhm. Pożegnać się z grupą. Tak. Z tą pracą końcową. Tak. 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 Mhm.
I no, kiedy pacjent się pożegna, zakończy tą grupę, no to i tak wspólnie z terapeutą prowadzącym, bo każdy pacjent ma swojego terapeutę prowadzącego, takiego indywidualnego, kiedy są ku temu wskazania, no to jest zapisywany na grupę kolejną, Stawiam na trzeźwość, tak się nazywa.
Tak. Tak.
No i wtedy jakby praca dotyczy już jakby innych kwestii, innego obszaru, o którym pewnie będzie nowy odcinek.
Innego obszaru. Będzie o grupie Stawiam na Trzeźwość będę mówiła, znaczy nie ja będę mówiła, ale zaproszę inną osobę, z którą będziemy rozmawiać właśnie też, co się dzieje tam od środka w grupie, jaki to jest etap, jakie tematy są poruszane, albo może jeszcze w ogóle w inny sposób będziemy przedstawiać tak, taką grupę.
Mhm. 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 Mhm.
Dobrze, Martyna, naprawdę bardzo Ci dziękuję za to, że tutaj jakby podzieliłaś się swoim i doświadczeniem pracy z pacjentami, ale też swoją taką wiedzą. Ja myślę, że to jakby dla pacjentów albo dla osób, które będą chciały do nas przyjść, też no, chciałabym, życzę tego pacjentom, tak, żeby jakby ich apetyt na terapię wzrósł, tak, żeby się nie bali, żeby jednak przyszli się przekonali, czym jest terapia, jak to wygląda, że właśnie tak jak rozmawialiśmy, tutaj nikt nikogo nie kroi, nie bije i po prostu operacji nie robimy, ani takich żadnych rzeczy.
Mhm.
Także odbywa się to w atmosferze zaufania też, tak, także myślę, że na tym będziemy kończyć.
Mhm.
Także dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję, dziękuję za zaproszenie.
A dziękuję Państwu za to, że byliście tutaj z nami, że wysłuchaliście. Liczymy na Wasze komentarze, telefony. Liczymy też na to, że będziecie subskrybować nasz kanał na przykład. Tak? Także zapraszamy przede wszystkim, jeżeli cokolwiek się dzieje niepokojącego, to zadzwoń, przyjdź, zapytaj, spróbuj. Po prostu nie bój się. Cześć.